Witam Was. Dzisiaj pokażę Wam wilkołaka w Skyrim i miejsce, gdzie trzeba udać się, żeby nim zostać.
Jakieś kłopoty?
Żeby zostać wilkołakiem, trzeba dołączyć do klanu towarzyszy. Ich siedziba znajduje się w Białej Grani. O tutaj. Musimy wejść do kwater mieszkalnych Jorrvaskr.
Od kiedy pamiętam.
Może później zajrzę do miodosytni. Zobaczę, co tam przygotowują. Na wietrze można wyczuć.
Musimy porozmawiać z Kodlakiem Białowłosym i wykonać dla niego kilka zadań.
Czasami śnię o mgłach Sovngardu.
Wtedy zostaniemy wilkołakiem.
Hej, uważaj!
Teraz pokażę Wam przemianę w wilkołaka. Aby się przemienić, trzeba zaznaczyć postać bestii, a następnie kliknąć klawisz Z na klawiaturze. Wilkołak potrafi biegać na czterech łapach. Jego ataki ignorują pancerz przeciwnika.
Mam cię dosyć!
Żeby przedłużyć przemianę, trzeba pożywiać się swoimi ofiarami.
Postaram się zrobić to szybko.
Ataki są mało skuteczne przeciwko strażnikom blokującymi ataki tarczą. Jak widać, miotam nimi jak śmieciami. Ale to na tyle. Dziękuję za uwagę.